Siemanko kochani. Niedawno pod jednym z filmów jeden z widzów zapytał mi się, czy mógłbym zrobić test śniadaniowych kanapek z McDonalda. Pomysł wydał mi się bardzo ciekawy, więc zrobiłem ankietę, w której zapytałem Was o ten pomysł. Dużo głosów było na tak, że chcielibyście zobaczyć taki film. Więc zapraszam Was na dalszą część. Dzisiaj sobie wziąłem wszystkie muffiny, muffin jajko, jajko bekon, farmerski z wieprzowiną i z jajkiem i z twarożkiem. Za samego muffina zapłaciłem 9,60. I test frytków. I placek ziemniaczany z McDonalda. Próbujemy. Kolejny dzień śniadań, jajko pieczarki, zwykła z kurczakiem, no i podwójna wieprzowina. Dzisiaj na śniadanie wziąłem sobie kajzerki na próbę. Podwójna wieprzowa tak się prezentuje. Z kurczakiem tak się prezentuje. Jajko pieczarki tak się prezentują. Oczywiście dwie kajzerki są z bułką pełnoziarnistą, a jedna jest z bułką. Za pojedynczą kajzerkę musimy zapłacić 14,20. Zależy, z jaką kajzerkę wybierzemy. Jeżeli z kurczakiem 14,90, jeżeli wieprzową wieloziarnistą 15,50. Siemanko kochani. Przyszedł czas na podsumowanie śniadań w McDonaldzie. Przez 2 dni jadłem śniadania. Na pierwszy dzień wziąłem sobie wszystkie muffiny. Z muffinów wygrywa jak dla mnie muffin jajko bekon. Na drugim miejscu jest muffin z twarożkiem, z rzodkiewką i z rukolą. Na trzecim miejscu jest wieprzowy z jajkiem. Czas na kajzerki. Dla mnie jedną z najlepszych opcji jest kajzerka podwójna wieprzowa. Na drugim miejscu jest kajzerka z kurczakiem. Kajzerka z jajkiem jest dla mnie no niezbyt sucha, nie da się zjeść, ale to jest tylko moje zdanie. Jeżeli wy macie inne zdanie, to jak najbardziej możecie mieć. A wy jakie chcielibyście filmy sorcy, piszcie w komentarzach. Do zobaczenia.